Będzie dobry. Siemaneczko! Chyba praktycznie każdy, ale to każdy vlog, który wpiszecie e, w YouTubie Bocas del Toro, zaczyna się od tego paskudnego Almirante, jak się nie płynie pięknie łódką. Dlatego mój zacznie się od treningu, od przejażdżki i od fryzjera. <laughs> I w ogóle zdupił mi się mikrofon, a więc e, jakość dźwięku będzie beznadziejna, za co was serdecznie przepraszam, że no, że będzie beznadziejna, no co wam powiem. Będę starał się jak najbardziej w programie to e, po, pod ten, podciągnąć, ale no ale szału nie będzie. W sensie nie tyle, że mikrofon mi się zepsuł, czy tam taki pierdzielnik, taki adapter do GoPro, bo niestety GoPro jest zjebane, także nie polecam nikomu. No a przyjechałem tutaj z tego powodu, żeby sprawdzić, czy przez ten czas, kiedy mnie tutaj nie było, czyli jakieś dwa lata, e, odkąd się wyprowadziłem, czy żyłem iluzją, czy naprawdę to miejsce jest dla mnie jakby domem, miejscem, które mogę e, swobodnie odwiedzić i czuć się tutaj dobrze. Chcę sprawdzić, czy po prostu nie żyłem e, w iluzji, bo wiecie, często jest tak, że e, jak długo czegoś nie widzimy, to żyjemy tymi wspomnieniami. Wspomnieniami zazwyczaj tymi e, skrajnymi, albo tymi bardzo złymi, albo tymi bardzo dobrymi. Więc zwyczajnie chcę, chcę zobaczyć, czy ten cały czas, jak mnie tu nie było, to czy żyłem iluzją, czy, czy naprawdę jest to miejsce dla mnie. No.
I'm hungry.
<laughs> Me too.
Like a wolf, man, like a wolf.
Like a bird. <laughs> Jestem tutaj już trzeci dzień i naprawdę chyba najpiękniejszą rzeczą, jaka mnie spotkała dotychczas od wielu, wielu miesięcy, to było zobaczyć moich dawnych znajomych, mi amigas, muy, muy buenas amigas.
To, to jest moja była szefowa. <laughs> He was my boss.
Of course I was.
Yeah?
Of course.
<laughs> So? Tego powiem wam, że naprawdę aż się morda cieszy, jak spotykam tych wszystkich ludzi tutaj. Jest naprawdę niesamowicie. A teraz wchodzę do byłego domu. <laughs> Ana! <laughs> O mi Dio!
How are you?
Naprawdę, naprawdę nie wiem, co mam powiedzieć. <laughs> Wróciłem do domu. <laughs> Naprawdę nie spodziewałem się i no totalnie no nie wierzę w to, że tutaj wróciłem. Coś niesamowitego. A kuchnia, w której codziennie sobie gotowałem. Idziemy dalej. Idziemy dalej. Jest dżungla. Hello. Są turystki. Hola! <laughs> Opa. Jest. Hey.
Roberto.
Kuba, mucho gusto. Nice to meet you. Jest moje stare miejsce pracy. O mój Boże. Patrzcie, gdzie kiedyś pracowałem. Mój dom. Moje miejsce na ziemi. <laughs> No, powiem wam, trochę się zmieniło. Tego tu nie było. Tego nie było. Lustro było całe odsłonięte, mogłem się w nim przeglądać. I też jakiś większy byłem w tym lustrze. Chociaż chyba nie jest źle. No i tego też tu nie było. Ale widzę, że jest grubo. Ale jaja jak berety. Ale się cieszę. Dobra, idziemy na plażę, zobaczymy, co się dzieje na plaży.
Oj, moja ulubiona droga na plażę przez dżunglę. Moja ulubiona dżungla. Jak tokolwiek, jakkolwiek to brzmi. <laughs> No i jesteśmy właśnie na mojej ulubionej plaży, na której uczyłem się surfować. Zobaczymy, jak długo utrzyma mi się taki stan eee, euforii, takiego wow, wróciłem! No, bo wiecie, jak to czasami jest. Cały czas, tak jak mówiłem na początku, sprawdzamy, czy to iluzja i jak to tutaj wygląda i jakie to miejsce ma na mnie tak naprawdę wpływ. Także będziemy zaraz szukać ten pracy, jakiegoś zajęcia dorywczego, co by przeżyć następne parę dni, może tygodni. I, i tyle. Turururu. Kurde, no i powiem wam, <clears throat> że niesamowicie tęskniłem za tym, żeby cały czas chodzić na boso. Bo nie wiem, czy ci, którzy mnie znają, ale jak ostatnim razem tutaj mieszkałem <clears throat> i wróciłem do Europy, to w Europie też chodziłem na boso. <laughs> Hola David, ¿cómo estás? Bien, ¿y tú? ¿Todo bien? ¿Todo bien? <laughs> No. I widzicie, wszędzie, wszędzie znajomi, wszędzie kamyczki, stopy się odzwyczaiły. Biedne mrówki, podeptałem mrówki. Za chwilę chyba będę, będę biedny ja, bo te mrówki są ogromne. <laughs> Także... Kurwa. No na razie jest dobrze, nie? Cieszę się. Jestem taki zadowolony, taki spełniony. Nie wiem, czy to znowu jest jakby ucieczka, że uciekłem tutaj jakby od problemów, które mnie męczą i jak stąd wyjadę, to te problemy wrócą. Na razie nie planuję wyjeżdżać. Planuję jeszcze trochę ponagrywać tutaj dla was i ponagrywać trochę na, na kanał mojego przyjaciela w ogóle, a zrobię mu reklamę. E, takie trochę o sztuce nagrywamy. Na Dominikanie byłem, to też nagrałem e, trochę materiału związanego ze sztuką. Jeżeli byli, bylibyście zainteresowani, wbijajcie na Bank T V. Koniec reklamy.
A ja wracam tam do przyjaciół, do hostelu, do domu. E, trochę pogadam, spróbujemy sobie e, ogarnąć robotę jakąś tutaj, pracę, może chociaż dwie godziny e, w tygodniu, żebym mógł tutaj prowadzić zajęć. Jezu, użarł mnie komar w czoło, znaczy w to drugie czoło, w potylicę. <laughs> I ten. W ogóle tego tutaj nie było za mną kiedyś. I taki zdziwiony jestem. I smutno trochę, znaczy smutno, no przed rozwojem, czy tam jakimś, nazwijmy to, um, progresem i tak dalej, no, no nie ukryjemy się, no wszędzie każdy się buduje, widzi potencjał w różnych miejscach i ten, i po prostu ludzie się budują, zresztą ja też chciałem wybudować tu swój hostel, na który pewnie jeszcze będzie gdzieś tam czas, e, więc się nie dziwię, ale no ale co, no, no szkoda, bo taka, kocham dżunglę i tą dzikość tego miejsca, które tutaj jest i mam nadzieję, że się nie zmieni, nie zmieni e, to w taki kurort, jak kurczę widzieliście w e, Punta Canie na Dominikanie jeszcze jakiś czas temu. Tak się bawimy.
Payback's a bitch.
I love it. <laughs> You can stay on one leg, on your heel.
On my heel?
Yeah. Good. <laughs>